Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Po Lewej Stronie. Dzisiaj mam zaszczyt przedstawić Wam nową jedynkę i to w nie byle jakiej wersji, a wersji M135i.
Here we go.
Nie wiedziałem, jak zacząć ten odcinek, czy zacząć mówić o wyglądzie tego samochodu, czy jednak zacząć od tego, jak on jest skonfigurowany, jeśli chodzi o układ jezdny, gdzie wiem, że wielu fanów marki akurat na to czeka. Dlaczego samochód stoi tyłem? Zazwyczaj wiecie, że ustawiamy samochody za mną przodem. <laughs> Będę szczery, ten samochód z tyłu wygląda dużo lepiej niż z przodu. Na pewno wielu osobom się nie podoba, dlatego postanowiłem go ustawić w ten sposób. Może jak już tutaj jestem, pomówię trochę o designie. Czyli tak, na plus na pewno mamy to, że mamy dwie duże końcówki układu wydechowego. Mamy też taki ala dyfuzor, niewiele daje. Moment.
2 hours later.
Użyję tutaj małego asystenta, zobaczcie. Wszystkie te wloty tutaj. Niestety sztuczny plastik. No cóż, takie mamy teraz czasy. Na szczęście wydech jest prawdziwy. To jest duży plus. Jeśli chodzi tu o design świateł, wiecie, co mi to przypomina? Nową trójkę w kombi delikatnie, ale ten tył jest taki fajny, zwarty. Uważam, że z tej perspektywy samochód wygląda najlepiej. No i oczywiście mamy duży M-spoiler. Zobaczcie, on aż tutaj zachodzi na szybę. Kawał plastiku, jest to standard w tej wersji. Dobra, nie ukrywajmy. Przejdźmy do przodu, otworzę maskę i pomówię o tym, o czym wszyscy chcą, żebym poruszył. Chodźcie. Zanim otworzę jednak maskę, pomówię chwilę o wyglądzie tego samochodu z przodu. Każdy, kto widział zdjęcia lub ten samochód na żywo, mówi, że wygląda on niezbyt ładnie z przodu. Jest taki trochę napompowany, wygląda jak jakiś crossover, ale jak postawimy go koło X2, X2 jest dużo większa, czyli po prostu ten samochód jest tak narysowany. Tu mamy do czynienia z wersją M135, czyli zobaczcie, dodatkowy splitter. Tutaj mamy wloty. Te wszystkie wloty są prawdziwe, jak z tyłu. Fajna rzecz. Grill też jest specjalny dla tej wersji. W normalnych mamy tutaj takie żebrowania chromowane, bardzo eleganckie. Według mnie średnio pasują do jedynki. Dobra, ale otwórzmy to, bo tutaj się znaleźliśmy, tak? 302 konie, 450 Nm momentu obrotowego i setkę robimy w 4,8 sekundy. Na czym polega problem? Na tym, że tu są kielichy, czyli tu mamy przednią oś, a silnik się na nie kończy. Czyli silnik jest umieszczony jak w Audi, przed przednią osią. Tu jest napęd na 4 łapy Czyli powinien to niwelować, o tym pomówię podczas jazdy. Ale wielu fanów marki narzeka, że są to 4 cylindry w turbo ułożone poprzecznie, a nie tak jak w poprzedniej wersji 6 cylindrów wzdłużnie. Samochód lepiej brzmiał, fajnie się prowadził, ale bądźmy szczerzy. Ja wiem, że to boli, że to jest przednio-napędowe BMW, jak na przykład dwójka Touring, czy jak to tam się nazywa, nieważne. Ale bądźmy szczerzy, główna sprzedaż tego samochodu będzie w wersji 1.1.8, czyli 1.5, 3 cylindry z napędem na przód. Tak samo jak i poprzedniej wersji. I właściciele tych samochodów, oni nie wiedzą, czy napęd jest na tył, na przód, czy na bok. Ich to nie interesuje. Oni chcą mieć kompakta, premium kompakta od BMW. I ten samochód jest w tym dobry. Słuchajcie, pomówmy teraz o wnętrzu, jak się zmieniło, o miejscu, bagażniku i pojedziemy się przejechać tą topową wersją. Tak więc zapraszam za mną. Słuchajcie, co ja mogę powiedzieć o tym wnętrzu? Siedzę w mega wygodnym, lotniczym fotelu z alkantary, pomieszany z takim bardzo przyjemnym niebieskim materiałem, który mam też tutaj na drzwiach. Wygląda to bardzo młodzieżowo, fajna sprawa. Jeśli chodzi tutaj o instrumenty, czyli tak, standardowy ekran, Virtual Cockpit, to samo jeśli chodzi o iDrive, to samo jeśli chodzi o klimatyzację, to samo jeśli chodzi o tutaj gałkę zmiany biegów oraz cały gałkę od iDrive'a. Ogromny plus dla BMW, że jednak nadal mamy te koło tutaj, żeby kontrolować cały nasz infotainment system, tak? Nie jest to dotykowy ekran, no ale jest to wyjęte z innych klas. W jedynce wygląda to fajnie, ponieważ mamy to wyjęte z wyższej klasy samochodów, czyli ósemki, siódemki, siódemki i daje to taki premium feel, że tak powiem, w środku. Ze fajniejszych rzeczy mamy tutaj też plastikowe wstawki w drzwiach oraz na desce rozdzielczej, które są przeplatane już z jakimiś tutaj listwami, LEDami i jest to fajnie podświetlone. Super to wygląda. Poza tym każdy materiał, który dotkniemy w samochodzie, od kierownicy po każdy jeden plastik, wszystko jest mega, mega przyjemne w dotyku, wysokiej jakości. Poza tym oto tu lusterkiem, które niestety wydaje się być w miarę tanie, a reszta naprawdę nie mogę do niczego przyczepić. Słuchajcie, ten samochód ma 163 mile przebiegu. Jestem pierwszą osobą, która wzięła go poza BMW na wieczór. Będę pierwszą osobą, która wsiądzie do tyłu. Tak więc naprawdę nie wiem, czego się spodziewać. Zapraszam Was ze mną. Słuchajcie, delikatnie, ostrożnie. Jestem. Witamy z tyłu nowej jedynki. Mamy lekki tunel, czy na wydech? Dobra, moment, moment, usadowię się. Fotel z przodu, ustawiona pozycja pode mnie, 1,84 m. Dawno tego nie mówiłem, przypomnę Wam. No jest tu ciemno, tu mam dwa światła na mnie, dlatego jeszcze mnie w jakiś sposób widzicie. Tutaj pasażerem szyby są przyciemnione, czarna podsufitka, czarne fotele, czarny fotel przede mną, wszystko czarne, czyli ciemno. Fotel, jak widzicie, muszę objąć kolanami, stopy mi się mieszczą, mimo że fotel jest jak najniżej może być. Poczekajcie, nie, nie mam podłokietnika.
Czy mogę tak jechać? Mogę. Mogę. Kanapa jest płytka, w zero profila po prostu, zero profilu, ale Alcantara jest bardzo przyjemna w dotyku. Nie ma na co narzekać, jeśli chodzi o miejsce z tyłu. Jest to typowy kompakt. Słuchajcie, jeszcze tylko szybkie sprawdzenie bagażnika i jedziemy się tym przejechać. Chodźcie. Słuchajcie, w kompaktach podobno to jest ważne. Pojemność bagażnika 380 litrów, czyli tyle samo co w Golfie, o 10 więcej niż w A-klasie i o 20 więcej niż w poprzedniej wersji, czyli tracąc ten jakby dyferencjał z tyłu, napęd na tył, zyskujemy 20 litrów pojemności bagażnika. Tu mamy napęd na 4 łapy, czyli jednak coś musi tu wchodzić. Plecaczek, fajne rozwiązanie, tu mamy bardzo duży schowek na nasze parasolki pod podłogą. Poza tym niewiele więcej mogę powiedzieć, składamy fotele i to w sumie wszystko. Czyli to zakończy tak jakby test praktyczności tego samochodu. Teraz jedziemy się przejechać. Zapraszam Was do środka. Nie odpadła. Jedziemy. Słuchajcie, zanim ruszę, pokażę Wam coś. Dźwięk. Zapiąłem pasy. Odłączamy trakcję. Tak, trakcja odłączona, manual, jedynka. Samochód jest w sporcie. Coś, co wszyscy chcą zobaczyć. Od tego zaczniemy naszą przejażdżkę. Zapamiętajcie, co się tutaj wydarzyło. Wszyscy fani marki chcieli to zobaczyć. Teraz jedziemy na prawdziwą przejażdżkę. Ja Wam wytłumaczę co, dlaczego i po co to zrobiłem. Słuchajcie, zaczynamy przejażdżkę nową jedynką 135i w trybie komfort po mieście. Oczywiście wyłączamy wszystkie systemy bezpieczeństwa, ponieważ to zmusza kierowców BMW, aby używali kierunkowskazów, kiedy zmieniają linię, bo samochód ściąga. Jest to bardzo dziwne, a bardzo mało pomaga w przypadku jakiegokolwiek sytuacji zagrażającej życie. I jeśli chodzi o sterowanie się w liniach, to naprawdę trzeba już być praktycznie na barierce lub krawężniku, że samochód ściągnął, tak więc bardzo nie polecam. Słuchajcie, co my tutaj mamy? Jak mówiłem o wnętrzu, bardzo przyjemne miejsce pracy kierowcy, siedzi mi się wygodnie. Nie mam tutaj comfort packu, czyli nie mam podparcia odcinka lędźwiowego.
Jest to część Comfort Packu za 1500, do tego dostajemy elektrycznie otwieraną klapę bagażnika, Comfort Access, czyli podchodzimy do samochodu, samochód się otwiera. Niestety musimy robić z przycisku, trochę tego brakuje, ale 1500 mamy w kieszeni, tak więc nie jest źle. Nie wiem, czy to widać tutaj teraz na tym filmiku, ale to wygląda naprawdę wspaniale. Niestety na desce rozdzielczej kończy się w tym miejscu. Wydaje mi się, że tutaj cały ten system, ekran i tutaj ta klimatyzacja nie pozwoliła, żeby to przeciągnąć, ale wygląda to wspaniale. Naprawdę duży plus dla BMW. Słuchajcie, jeśli chodzi o jazdę normalnym kompaktem, nie mam wiele doświadczenia z kompaktów, ale jestem dużym fanem hot hatchy, tak więc mi usztywnione zawieszenie nie przeszkadza. Tu mam teraz samochód w trybie komfort, jak mówiłem, no i trochę nami buja. Samochód dostaje ode mnie tutaj, prawda, zwolnienie, że tak powiem, lekarskie z powodu tego, że jest niedotarty, ma 160 mil, przepraszam, przebiegu, czyli spalanie. Ja nim zrobiłem, ile nim przejechałem? Popatrzmy sobie, moment, moment. Ja nim przejechałem około 52 mil. No to już sporo zrobiliśmy, to odebraliśmy z salonu stówę, czyli jest niedotarty. Staram się tutaj go, prawda, nie katować. Lekkie przyspieszenia. Spalanie średnie mamy tutaj 12,9. Sporo, ale jest to 300-konny samochód, no i jest niedotarty. Tak samo jeśli chodzi o dźwięk. Jeśli włączymy sport, przy pewnych obrotach zaczyna już tam coś tam lekko popcornować nam. Tak więc jak się dogrzeje, jak już się wypali, jest szansa, że będzie coś tutaj brzmiało. Niestety większość jednak pompowana z głośników. Miałem X2 M35i, brzmiała lepiej. Wczoraj jeździłem Mini Cooperem Mini Countryman John Cooper Works z tym samym silnikiem. Po prostu jakaś porażka po prostu, brzmiało okropnie. Czyli tu dla tego samochodu jest nadzieja. Czyli jako kompakt z innym silnikiem, wydaje mi się, że to może działać. Jeśli ktoś chce premium, można sobie na niego pozwolić. Ale pytanie tutaj jest, jak M325, M325? M1 325 sobie daje radę, czyli wrzucamy sport, wrzucamy manual, wskaźnik biegów oczywiście. Samochód wybrał bardzo, gdzie tu jest wskaźnik biegów, muszę znaleźć. Muszę wiedzieć, na jakim biegu jadę. Nie radio, o jest. Bardzo agresywna zmiana biegu jest. Nawet czasem szarpnie przednią kierownicę. Z przodu mamy szperę, z tyłu nie. Ale samochód jest okropnie podsterowny. BMW, no! Słuchajcie, no zbiera się. On mnie nie wciska w fotel ani nic takiego. Nie ma wariacji, prawda? Ale prędkość ładnie rośnie, naprawdę ładnie rośnie. Dźwięk, no, Słaby. Jak na taką klasę samochodu jest tu jednak dźwięk słaby, no i jest sztuczny. No i niestety, tutaj czego prawda fani marki obawiali się najbardziej, jak ten samochód będzie zachowywał w zakrętach. No i ja przykład. W X-Drive 320 w dieslu chce się wypychać tyłem, a tutaj płuży. Słuchajcie, obrócę to rondo jeszcze raz sobie tutaj. No i no niestety, ale no, muszę być z Wami szczery. No to czekajcie, rondo, proszę bardzo. Przód chce uciec, uciekł, złapał przyczepność, wyrywa kierownicę z rąk. Powiem Wam szczerze, to mi przeszkadza teraz head-up normalnie. No tu mieliśmy już dobrą prędkość, nie powiem. Nie powiem, zebraliśmy sobie hamulcem ogromne. Wypełniają zaciski oraz tarcze, wypełniają całe te 18-calowe standardowe koła. Wygląda to bardzo przyjemnie. Mój tata, jak ten samochód zobaczył pierwsza rzecz, jakie ma piękne hamulce. Ja to od niego mam, jak patrzę na samochód sportowy, to on musi mieć duży hamulec. No to wygląda fajnie, takie wypełnione koło. Chyba widać po mojej minie, co? Dobra. Starczy. Komfort. Dziękuję. Trakcja wpięta. Czyli, jak widzieliście na początku tej przejażdżki, co zrobiłem na parkingu, standardowo BMW, jakiekolwiek z wypiętą trakcją, uciekałoby nam dupo, czyli tak zwana nadsterowność chciałaby iść bokiem. Ja teoretycznie na tym parkingu miałem zrobić bączka i prawdopodobnie wjechać w nasz własny statyw. To się nie wydarzyło, ponieważ tutaj przód się chciał się uślizgnąć, tył trochę dojeżdżał, ale maksymalna moc, jaka może być przeniesiona na tył, to jest 50%, więc samochód się nie uślizgnie, tym bardziej, że jak pokazywałem, jak otworzyłem maskę, gdzie jest linia kielichów, gdzie jest silnik, to przód płuży, tak samo jak w moim Audi miałem ten sam problem. No niestety tutaj to jest. Czego w 320 w X-Drive, no dobra, w ogóle nieporównywalne samochody, ale BMW z napędem na 4 łapy i tam się tył uślizguje. No i to będzie główną wadą tego samochodu, jeśli chodzi o zakup przez fanów. Ale taki klient, który się naprawdę nie zna tak dokładnie, tylko chce mieć coś szybkiego, to łyknie ten samochód. Dlaczego go łyknie? On się może podobać, z tyłu mi się podoba, z przodu nie. Wnętrze, nic mu nie zarzucę. Na pewno wybrałbym to nad Audi, ponieważ Audi teraz idzie w dotykowe ekrany. Bodajże obecna S3, jaka teraz jest dostępna, to nadal jeszcze ma zwykłe zegary, a tu już mamy Virtual Cockpit.
Fajniej, tak powiem, pierdzi S3, ma takie przy zmianie biegu, można to, naprawdę jest jakiś strzał. A klasa według mnie tutaj wygrywa i to sporo. Wyglądem oraz dźwiękiem. Nie zapominajmy, że w A-klasie będzie jeszcze A45, czyli będzie w ogóle jakiś szatan około 400 konnym, ale tu mówimy o 300 konnych samochodach. Powiem trochę więcej jeszcze na temat konkurencji na czasie podsumowania, opowiem trochę o cenach. Jeśli chodzi o samochód jako kompaktowe BMW klasy premium, nie przyczepię się. Jeśli chodzi o jako fan marki, który lubi napęd na tył, który lubi, jak BMW się zachowuje, nie podoba mi się charakterystyka tego samochodu, gdzie w Z4 lub M2 tych filmów jeszcze nie widzieliście, ponieważ ten chcemy wrzucić pierwszy, bo jest to nowszy samochód. W ogóle przygotujcie się, będzie bardzo dużo BM na naszym kanale teraz wkrótce. Ale na przykład Z4 lub M2 chciało mnie zabić, szczególnie na takiej nawierzchni, mokro. Ja wiedziałem, że muszę się obawiać. Muszę temu samochodowi po prostu podchodzić do niego z pewną dozą respektu oraz szacunku, bo mi tył będzie uciekał. Tutaj napęd na cztery łapy, ja powinien niego wsiąść i czuć się pewniej. Niestety nie ufam mu, bo przód płuży, a jak traci przedność na czterech kołach czasem, też tak już zdarzyło mi na jednym rondzie, przy bardzo niskiej prędkości, ja jechałem 13 mil na godzinę i po prostu wszystko wziąłem. No i to jest wada. Jako kompakt na przykład, mieliśmy kiedyś przecież Leona w silniku 1.5. Jeśli tutaj by siedział silnik 1.5, to nie ma żadnej różnicy, tak naprawdę. To nie ma żadnej różnicy między innym Golfem, A-klasą, czymkolwiek. Jest to przednio-napędowy wtedy hatchback, mamy znaczek BMW, płacimy lekko premię za to, prawda, za markę oraz za wykonanie. A do wykonania się nie mogę nic przyczepić. Czyli tak, podsumuję jazdę, nie cały samochód, ale podsumuję jazdę. Witamy w czasie podsumowania. Nie podsumowałem samej jazdy samochodu, ponieważ padła mi bateria. Bardzo Was za to przepraszam, ale chyba powiedziałem wystarczająco na temat właściwości jezdny tego samochodu oraz tak zwanego płużenia. Posłuchajcie, ten samochód mogę podsumować w jeden sposób, porównując go do konkurencji, nie do poprzednika, ponieważ to, co było, stara formuła BMW, czyli 6 cylindrów wzdłużnie z przodu z napędem na tył, nie istnieje. To jest koniec. Tego już nie będą produkować, tak więc nie trzymajmy się przeszłości. Ruszmy w XXI wiek z tym, co teraz oferuje BMW. Czyli ten samochód, jak tutaj teraz stoi, pozwólcie, że skorzystam z małej ściągawki. Z opcji tutaj mamy Tech Pack, czyli Heads Up Display, mamy ten Virtual Cockpit. Poza tym reszta jest w standardzie, czyli to widzicie, 18-calowe felgi, w opcji możecie mieć 19, czyli 306 koni do setki 4,8. Cena tego modelu z tymi opcjami 39 430 funtów. Konkurencja. Wiem, tego się nie spodziewacie, ale Volkswagen Golf w wersji R. Nie wiem, czy można jeszcze je w Anglii zamawiać, bo już niedługo będzie nowa wersja. Dlatego można jakiegoś deala można jego zdobyć, ale tak, 300 koni, też pięciodrzwiowy napęd na 4 łapy dołączany z DSG, 36 800, dużo tańszy, ale jest to Volkswagen, nie jest to BMW, tak? Audi S3, 300 koni do setki, 4,7 Quattro w czarny, dołączyłem Technology Pack, pyk, pyk, gdzie my tu patrzymy, 30, B, to Basic, przepraszam, z opcjami, 37 595 oraz ostatni konkurent, czyli A35 AMG 4MATIC, 306 koni, setka w 4,7, cena w podobnej konfiguracji, total price 35 935, czyli słuchajcie, te samochody kosztują podobnie, BMK niestety ciut drożej, ale jest z nich wszystkich najnowsza. S3 się już kończy, Volkswagen się już kończy, czyli A-klasa czy to. Będę szczery. Nie wiem, co to oznacza dla przyszłości tego kanału, ale muszę Wam powiedzieć moją opinię. Ten samochód nie podoba mi się, jak on wygląda. Jest to oczywiście indywidualna sprawa. Jak on się prowadzi, też mi się nie podoba. Purzy, no nie wiem, S3 nie jeździłem, ale wydaje mi się, że tam też jest silnik przed przednią osią, tylko dołączany ten tył, czyli tak samo praktycznie. Czyli Wy musicie wybrać, jaką markę chcecie, ile chcecie zapłacić. Jestem dużym fanem hot hatchy. Jaki jest przepis na hot hatcha? Dużo mocy, jak najwięcej przyczepności, czyli napęd na 4 łapy, no i w miarę kompaktowe nadwozie. No tu niby to wszystko mamy, ale niestety słabo to wyszło. Nie wiem, ten samochód mi nie otrzyma kciuka w górę, nie otrzyma też kciuka w dół, ponieważ jest to jednak BMW z najnowszą technologią, wspaniale wykonane. Jakoś się ten samochód zwija, naprawdę nie czuć tego, ale jak wciśniemy to jednak te numerki na naszym head-upie, czy przed naszymi oczami rosną w miarę fajnie. Zostawię to Wam. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Piszcie w komentarzach, co myślicie o nowej jedynce, co myślicie o tym, że BMW zmieniło formułę, chce konkurować bardziej ze swoją konkurować z konkurencją? Ma to chyba jakiś sens. Czy wybraliście może konkurencję? Piszcie, co byście zrobili. Ja z Wami się żegnam, dziękuję za oglądanie. Bardzo proszę o subskrybowanie oraz łapkę w górę, jeśli Wam się filmik podobał, bo dzięki temu dostajemy najnowsze samochody. Z Wami widzę się już wkrótce. Trzymajcie się ciepło. Cześć!